Siemaneczko widzowie, dzisiaj przychodzę z odcineczkiem, gdzie sprzedaję Subaru Imprezę. Piękną, czarną, taką najpiękniejszą widzowie. Ale no zmiana będzie na lepszą furkę. Bo czemu by nie, widzowie? Taka piękna. Kurde widzowie. Kupiec już idzie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Miałem ją wystawioną za 25 milionów no, na giełdzie. Zobaczymy, ile zejdzie z tego. O, idzie w czerwonym. Kurwa, odjebał się jak szczur na otwarcie kanałów, widzowie. <laughs> Też bym się odjebał w sumie, jakbym kupywał. A ja jak menel wyglądam. Ja dupia. <clears throat> Wyglądam jak kurwa Steven Seagal, kurwa. W postaci kurwa gwiazd. <laughs> Dzień dobry, proszę pana. To pan dzwonił w sprawie ogłoszenia na piękną Subaru Imprezę. To co, nie wiem, pan chce jazdę testową albo przejrzeć pierw, otworzyć maskę panu. No to ja panu maskę otworzę. Bagażnik w sumie też jak. Proszę pana, 3.0 V8 pod maską. Generuje to moc 600 koni, co przenosi się na maksymalną prędkość 377 na godzinę. Nie ma żadnych wycieków, nówka sztuka funkiel nieśmigana, proszę pana. No tak, powiem panu, że tu lekko zderzaczek był jebnięty. No i lekko butniczek, no ale no wie pan, lekko szpachli i jak nówka, nie? <laughs> Ja pierdolę, dupia, widzowie. Trzeba trochę podkontencić. No ale proszę pana, to nawet nie widać za bardzo. No, chciałem mówić tak normalnym, takim fajnym głosem, a powiedziałem za bardzo. Język. Panie, no to tutaj lekka polerka by wleciała i nie widać rysy. Ale ma pan tutaj neony niczym kurwa Tokyo Drift. Lampeczki w kolorze. Przyciemnione jeszcze w dodatku. No duży ma bagażnik, nie wiem, tak z 5 ludzi się pan zmieści tam. A worków kartofli to nawet nie chcę liczyć, proszę pana. Więcej kartofli tu wejdzie niż, nie wiem, niż tam aut na giełdzie, co jest. Stoją w ilości. No kurwa, panie, pralka z lodówką nawet by się zmieściła. Jak się popieści, to się wszystko zmieści. Pralka na dach, lodówka do bagola. <laughs> Ja. Mogę panu zgasić światła, to pan zobaczy sobie, jak pięknie są przyciemnione, poddymione. Pan sobie spojrzy. Wow. Pan zobaczy, czarno jak w dupie. No i szybki też, kurwa, proszę pana, jak u prezesa. Jak u prezesa, panie. Pan siada z tyłu i się czuje jak król. Pan zobaczy, jaki wygodny. No, najlepszy na trasy, proszę pana. Skręca, jeździ, hamuje. Przy pana jest świeżo nabita. Klima działa jak sam skurwysyn. Tak chłodzi, że panu nogi, kurwa, normalnie w lód się zamienią. No pewnie, proszę pana, też jest nieseryjne. Miałem tu montować subwoofer w bagażniku, ale stwierdziłem, że seryjne nagłośnienie za bardzo już dudni. To jakbym dodał subwoofer, to szyby by wylatywały. <laughs> Proszę pana, w wersji STI, bo to jest wersja STI, proszę pana. Najbardziej sportowa wersja, jaka wychodziła w Subaru. No kierownica, proszę pana, w Alcantary obszyta. To nie ma przebacz. Mogę panu kluczyki dać, pan się przejedzie, pan sobie zobaczy stan zawieszenia, przegubu, podwozia. Pan wyczuje auto. No pewnie, proszę pana, już daję kluczyki. Pojazdy. ID 15, cyk. Pan wsiada i się czuje jak pana samochód, bo pan zaraz go kupi. Jak pan się przejedzie, to pan powie, o ja dupia, ja go chcę. On to normalnie taki wariat, nie? A policja jak go próbowała dogonić, to tylko wąchała gumę i spaliny, proszę pana, za nim. Nic więcej. Dedykowana rejestracja, proszę pana, nawet jest impreza. Ile ma decybeli? No nie wiem, proszę pana, trochę jest. Ja tak myślę pana, że jadupia ze 120 by dał radę. Bo to full przelot, proszę pana. Jeszcze ten piękny dźwięk turbiny, proszę pana, no to uszy to normalnie wybuchają czasami z tyłu samochodu, jak stanie się. O kurwa, jak fotel wciska. Na fotelu pasażera to jest inaczej, proszę pana. Ja zawsze za kierownicą to się było o co zaprzeć, nie? No kierownica, no to się zapierasz. A tu na tym fotelu bocznym, proszę pana.
Wciska, proszę pana. No, ona idzie jak mini Mike z procy wystrzelony. <laughs> Chciałem być jak Freeze i przemalować ją na różowo, jak on chmurkę, ale stwierdziłem, że nie, to nie. <laughs> No pan mu wciśnie, pan poczuje tą moc. 600 koni, proszę pana. Zostawcie subika, lajka i komentarz, widzowie. I dajcie w komentarzu odpowiedź, czy chcecie odcinki z kamerką na przykład.
Właśnie, co to ma być? Oglądasz Glinkę i dalej nie zostawiłeś mu subskrypcji? Jakbyś nie wiedział, to z tej strony Tomses. I akurat się składa, że montuję ten film i widzę, że nie dałeś suba. Musisz to zmienić. I to musisz to kurwa zmienić, nie? Bo tak być nie może. Przecież jak ja pomyślę, że on ma 250 subskrypcji, a napierdala live'y po 7 godzin dziennie, to jest nie do pomyślenia. Zostawcie mu suba, proszę. No i teraz możesz oglądać, jak zostawiłeś. Hello!
Ło! To pan już musi wziąć, pan już przerysował mi lakier, pan musi to wziąć. Ja panu pokażę, jak to jeździ. Wow! Ale wigibasy. No felga trochę zarysowana przez pana. A taka piękna, nowa była. No pan sobie wyklepie już, nie? Ja panu pokażę, jak to jeździ. Wow! Wow! Widzi pan, lekko gazu dodałem i już szarpie. To jest szatan normalnie. Ale jak nówka, proszę pana, widzi pan, światła świecą. A pan zobaczy, jaki skręt ma, to pan powie, ja dupia. To jest istny szatan, proszę pana. Tutaj normalnie 120, proszę pana. Hamulce też ma dobre, widzi pan, jakie dobre hamulce ma. Normalnie 120 w zakręt, proszę pana. Bo za bardzo się trzyma. Proszę pana, no to ciężko określić, zależy jak pan jeździ, ale no tak myślę, że do 8, max jakieś 8-10 litrów na 100 pan by się zmieścił.
No ale pan nie może się pan oprzeć. Pan zobaczy te piękne różowe napisy STI na grillu, na zderzaku, z tyłu na klapie bagażnika. No, to jest istny kot, proszę pana. No, wystawiony był za 25 milionów, no ale no to coś tam możemy sobie znegocjować, proszę pana, nie? Oczywiście niedużo, no bo też stratny aż tak nie chce być. No ale coś tam znegocjować zawsze można. Wie pan, o co chodzi. Ja myślę, proszę pana, że 24 przybijamy piątkę i na Małysza plujemy sobie w rękę, no i piona. 23 900. Dobra, proszę pana, to co? Piąteczkę. <laughs> No i dogadani lecimy, proszę pana, na tutaj na taki ale urząd koło giełdy, proszę pana, no i pana furka już jest. Tylko żeby nie zarysować, a przyjedźmy sobie jak my to piesi jesteśmy. <laughs> Wow, tu babcia aż wykorkowała. Proszę pana, widzi pan? Zobaczyła, jaka piękna furka, no i wykorkowała. <laughs> Chyba ją. 23 800. Raz, dwa, trzy. Chyba dobra propozycja. Nie chciało mi się już tu 50 pisać. Wow. Mamy 23 818. No i proszę pana, pan został właśnie właścicielem Subaru Impreza STI. Życzę jak największej ilości pociechy i radości z takiego pięknego samochodu. Najpiękniejszy samochód, tylko u mnie, proszę pana. Polecam się na przyszłość. Dealer Glinka. Oczywiście nie od narkotyków, od samochodów dealer. Wie pan, też przeżycia fajne miała ta furka, więc na pewno będzie dobrze jeździła dla pana. Zarobiliśmy właśnie, widzowie, 3 bańki 800.
To dobrze, to dziękuję i do widzenia, do usłyszenia, proszę pana. <laughs> Powiedzcie mi, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się taki styl odcinków. <laughs> Taki lekko komiczny, trochę IRL. A co, z tak pięknego widoku pięciu okrągłych budynków oraz tak dużej galerii handlowej się żegnam z wami, widzowie, i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, siemanko!